Dzisiaj odbieramy skrzyżowanie w układzie drogi 216 w Rekowie Górnym, ale to jest pierwszy element dotyczący drogi 216. Natomiast następne elementy to jest droga wewnętrzna, odwodnienie i oświetlenie. Dzisiaj zgodnie z przyjętym planem jest wykonany ten prawoskręt, lewoskręt oczekujący do nowej strefy przemysłowej. To zadanie jest współfinansowane przez Urząd Marszałkowski. Również jest współfinansowane przez firmę Meblomak, która chce zlokalizować na tej strefie przemysłowej nową fabrykę mebli, ale też to docelowo to skrzyżowanie usprawni ruch i komunikację osiedla Słonecznego Rekowa Górnego. A przy okazji zostanie również odwodniona ulica Rubinowa, także są z tego same korzyści. Na dzisiaj, zgodnie z harmonogramem i podpisaną umową z Urzędem Marszałkowskim, odbieramy gotowy element skrzyżowania na drodze 216. Całkowity koszt zadania to jest 3 200 000 złotych. Ten element, który dzisiaj odbieramy, finansowany z Urzędu Marszałkowskiego, 800 tysięcy złotych.
W ramach tej inwestycji wykonaliśmy pierwszą część zadania obejmującego przebudowę drogi wojewódzkiej nr 216. Zakres przebudowy obejmował wykonanie poszerzeń oraz wykonanie dwóch wysepek dzielących i pasa rozdziału. Poszerzenia obejmowały odcinek około 310 metrów i z jednej strony jest on zwieńczony krawężnikiem, z drugiej strony jest pobocze utwardzone. Zakres ten tutaj po prawej stronie prawoskrętu jest potrzebny do realizacji dalszej części zadania obejmującego wykonanie drogi słonecznej i włączenie istniejących tutaj zakładów pracy do tej drogi wojewódzkiej.
Jakieś problemy, jakieś komplikacje na budowie?
Znaczy problemem była pogoda, nie? Wchodziliśmy już w zakres taki okres zimowy, więc mieliśmy takie dni, kiedy no tutaj deszcze ulewne powodowały nam no duże kłopoty, tak? Duże zastoiska wody, grunt rozmiękczał się, rozpuszczał, więc no to był taki główny przyczyn. No i też pogoda, deszcze, tak, przestoje jakieś ten i to były w sumie no takie najgorsze te, nie? Poza tym resztę tutaj dzięki fajnej współpracy z zarządcą drogi udało się wszystko zrealizować naprawdę w terminie, nie?
Jeżeli chodzi o infrastruktury techniczne, które są dzisiaj właśnie tu budowane, no i w całym kraju również, czy takie infrastruktury są potrzebne i czy one będą poprawiać bezpieczeństwo na drogach?
Uważam, że tak. Tutaj zadanie obejmowało właśnie, żeby te wszystkie Fabryki połączyć w jeden wjazd, czyli budować drogę zbiorczą i żeby wyjazdy na drogę wojewódzką były jakby w jednym miejscu, tak, że nie co 100 metrów każdy wjazd indywidualny, tylko łączyć to w drogi zbiorcze i w miejsca takie zjazdy jak tutaj, oznakowane, wydzielone pasami prawoskrętu, lewoskrętu, na pewno to będzie bezpieczniejsze.